Witam Was wszystkich serdecznie z pięknej Hiszpanii. Chciałoby się powiedzieć słonecznej, ale niestety pogoda nas nie rozpieszczała. Natomiast impreza jest zacna, ponieważ są to 30. urodziny motocykla KTM Duke. Jest to chyba najdłużej produkowany motocykl KTM-a, przynajmniej pod jedną nazwą. A obok mnie, w zasadzie ja stoję pomiędzy dwoma modelami, między 990 i 1390. Czyli dwa, można powiedzieć w tej chwili flagowe modele, jeżeli chodzi o Duke'a. Co jest istotne? Istotne jest to, że robiąc coraz nowsze modele, wzorując się na tym, co było wcześniej, każdy zakłada, że te motocykle będą w jakiś sposób takie same. To znaczy nowy model może dostanie nowe malowanie, może dostanie jakiś upgrade elektroniki, czegoś takiego, ale rzadko zdarza się tak, żeby motocykle były prawie całkiem robione od podstaw. A właśnie tak się stało z tymi dwoma modelami Duke'a. I tak, 990 w zasadzie w 96% według tego, co podano nam na konferencji prasowej, jest to całkiem nowy motocykl. Począwszy od ramy, czyli elementu głównego motocykla, poprawiono jej sztywność. Jeżeli chodzi o pracę ramy na skręcanie oraz zmieniono delikatnie jej wymiary. Główny wymiar, jaki uległ zmianie, to jest tył ramy, gdzie jest mocowany wahacz. W tym modelu, nie tak jak poprzedni model 890, miał wahacz montowany na zewnątrz ramy, czyli on był na zewnątrz, a rama w środku. Tu jest odwrotnie, czyli rama jest na zewnątrz, wahacz w środku, montowany w tym samym miejscu, czyli tak jakby położenie samego montażu się nie zmieniło, natomiast zdecydowanie musieli poszerzyć właśnie o tyle ramę, jeżeli chodzi o mocowanie wahacza. Co za tym idzie, wahacz, skoro cała rama została usztywniona, wahacz też nie pozostał bez zmian. Jest on wykonany w trochę innej technologii, ponieważ do tej pory był on odlewany metodą wtryskową, natomiast tu jest odlewany metodą grawitacyjną. Co to dało? Dało to możliwość sprawienia, żeby był od odpowiedniej sprężystości. Może tak to nazwijmy, chociaż to twardość, sprężystość, więc wahacz jest teraz troszkę bardziej sprężysty, a rama sztywniejsza. Co za tym idzie, poprawiło się prowadzenie, ponieważ użytkownicy narzekali, że Że 890 ma problemy przy prowadzeniu się, jak jedziemy trochę szybciej. Ten model 990 już to ma poprawione, przynajmniej tak nam powiedziano. Myślę, że możemy im wierzyć, ponieważ słuchają głosu Was, czyli użytkowników motocykli, konstruując coraz to nowe modele, poprawiając, ale w niektórych przypadkach robią całkiem od nowa. Jeżeli chodzi o silnik, jest to nadal jednostka dwucylindrowa rzędowa. Według KTM-a jest to najbardziej zwarty silnik, taki najbardziej zajmujący jak najmniej miejsca, jednocześnie dosyć mocny, bo posiada ponad 120 koni, to jest naprawdę dużo i uwierzcie mi, jeździ w zasadzie tak, że ciężko jest go porównać z innymi motocyklami z silnikami twin. No bo w zasadzie ciężko o konkurencję dla tego motocykla. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję i to, co widać gołym okiem, zmienił się również subframe, czyli tył motocykla. Jest on teraz tak troszkę bardziej uwidoczniony, wydaje się być troszkę szerszy, jednocześnie jest on, jeżeli chodzi o siedzenie, jest on bardziej spłaszczony. Wiąże się to z faktem, że przekonstruowany został airbox i ma on wloty powietrza od tyłu, więc można było wszystko zrobić tak jakby bardziej optycznie, wizualnie mniejsze, czyli to się powinno bardziej podobać. No i według mnie wygląda to zdecydowanie lepiej. Oczywiście elektronika, do której już się przyzwyczailiście, że jest w motocyklach KTM dosyć mocno zaawansowana. Tak samo i tu jeżeli chodzi o całą obsługę elektroniczną, w zasadzie nie mamy czego jeszcze więcej oczekiwać. Macie praktycznie wszystko, co jest Wam potrzebne. Nawiązanie KTM-a Duke'a 990 i 1390 jako modelu flagowego ma się wiązać z tym, że dużo komponentów jest do siebie podobnych. I tak na przykład felgi są dokładnie takie same w obydwu motocyklach. Przedni reflektor dokładnie tak samo. To optycznie ten motocykl ma być bardzo, bardzo podobny. Także jak widzicie w tylnym lusterku właśnie taką lampę, to już nie będziecie się zastanawiać, czy jest to KTM 990, czy 1390, czy nawet jeszcze mniejszy 300, znaczy 1390 czy 390, bo to będzie wyglądało za każdym razem tak samo. Jeżeli chodzi o walory jezdne, bo tu w temacie elektroniki, sposobu, w jaki ona kontroluje cały motocykl, można uznać, że sprawdza się wyśmienicie. Akurat test tego motocykla mieliśmy w górach i to w warunkach no, niezbyt dobrej pogody, wręcz w deszczu. Było Brudno, było ślisko, ta elektronika naprawdę miała co robić. Ten tył niejednokrotnie próbował walczyć o to, żeby ta przyczepność na pewno była zachowana, chociaż odkręcanie manetki gazu za każdym razem powodowało jakąś reakcję. System ABS, do tego chyba nie można się w żaden sposób już przyczepiać, to jest dopracowany układ w zasadzie w każdym motocyklu. Nie było nam dane sprawdzić oświetlenia, które podobno poprawiło się w stosunku do poprzedniej wersji i nawet na takich górskich drogach powinno ułatwiać jazdę, ponieważ nie ma już takiego klasycznego odcięcia, że oświetlenie kończy się w którymś miejscu, tylko jest szerzej, doświetlona szerzej droga, czyli macie ten punkt taki przed sobą, gdzie ewidentnie jest tam światło, gdzie powinno być, ale te boki już nie są tak klasycznie ciemne, tylko już szerzej jest to widoczne i tak to właśnie wygląda. Tylna lampa bardzo podoba mi się w 990, ponieważ jest ona wbudowana w kierunkowskazy, więc część kierunkowskazów tylnych świeci jako lampa pozycyjna i stopu, a same końcówki kierunkowskazów świecą na pomarańczowo wtedy, kiedy używacie kierunkowskazów. Jeżeli chodzi o ten motocykl i jego przyjazność prowadzenia, z wyborem będziecie musieli się dobrze zastanowić, jeżeli chodzi o ten motocykl, czy na pewno jest to sprzęt dla Was, czy podjechać, przejechać się, nie wiem, może gdzieś w jakimś salonie, namierzyć jazdy próbne i przetestować go. Natomiast jeżeli chodzi o 1390, czyli ten model flagowy, to jest akurat ja stoję przy RC, znaczy wszystkie, może inaczej, 1390 Super Duke'i to wszystkie są R-ki. Występują tylko jeszcze modele EVO, które mają elektronicznie regulowane zawieszenie. I uwaga, model KTM 1390 powstał w bardzo ciekawy sposób. I właśnie od tego chciałbym zacząć opowiadanie Wam o tym motocyklu. Ponieważ jak wchodził na rynek 1290, to już wtedy planowano, że będzie model 1390. I zatrudniono Jeremiego McWilliamsa, który był kierowcą testowym w tym czasie, kierowcą testowym KTM-a MotoGP i włączono go w realizację tego motocykla, budowę tego motocykla całkowicie od podstaw, czyli on był odpowiedzialny za dosłownie wszystko. I teraz KTM, który budując motocykle skupia się na tym, że już ma jakieś założone standardy, czyli na przykład ta kratownicowa rama, którą widzicie w każdym modelu, pewnie można byłoby od niej odejść, pewnie można byłoby wymyślić jakieś inne rozwiązanie, ale oni brną w to cały czas i rozwijają to. Dzięki temu wiedzieli, że to się sprawdzi. Jeremy oczywiście pomógł im w tym, żeby wybrać odpowiednią ramę, testował różne. No i zmiany, jeżeli chodzi o ramę, o prowadzenie, no to za wszystko odpowiadał, za cały projekt odpowiadał jeden kierowca testowy. To jest bardzo ważne, bo miał Pełny wgląd, pełny wkład, a ponieważ potrafi naprawdę dobrze jeździć, no to wiedział, co tu zmieniać i jaki to będzie miało wpływ na działanie motocykla. To, co mnie zaskoczyło jeszcze, jak on opowiadał, bo opowiadał nam właśnie o tym, jak ten motocykl konstruowany, jak był konstruowany, to sam silnik, bo 1390 posiada zmienne fazy rozrządu. Oczywiście ma w pełni zaawansowaną elektronikę i tak dalej, ale ten motocykl jest jeszcze mocniejszy niż był 1290 i każdy zastanawiał się, a nawet Jeremy zastanawiał się po co, bo to już tak troszkę zakrawa o niebezpieczeństwo tego, że ktoś sobie może zrobić na nim krzywdę. Ale faktycznie sposób, w jaki ten motocykl jeździ, jest przewidywalny i nie wdając się w szczegóły techniczne każdego aspektu tego motocykla, bo nie mamy na to czasu w tym filmie, skupię się na tym, że na tym motocyklu mogłem pojeździć po torze. I to jest najważniejszy aspekt, bo ten motocykl urodził się na torze i w zasadzie tor jest jego domem. Więc jeżeli bralibyśmy pod uwagę to, że wypuszczamy go na ulicę, to tak jakbyśmy trochę chcieli dzikie zwierzę wypuścić po prostu na wolność, te, które było gdzieś tam zamknięte w klatce. I ono oczywiście poradzi sobie, no ale może zrobić krzywdę, a przede wszystkim krzywdę może zrobić użytkownikowi. Czy ten motocykl może sprawić Wam kłopoty? To oczywiście może, bo jest bardzo mocny. I testując go na torze, ja na przykład odczułem różnicę między tym, że wersja R ze standardowym zawieszeniem, oczywiście z pełną regulacją ręczną, tam jest chyba pięciostopniowa, jak dobrze przypominam sobie, regulacja przedniego zawieszenia, 5 kliknięć, które każdy z nich ma wpływ na jazdę. No i tylne zawieszenie dodatkowo ma regulację wstępnego napięcia sprężyny i oczywiście tak samo jest w pełni regulowalne. Na tym motocyklu przy mojej wadze nie czułem się super pewnie, ponieważ miałem takie wrażenie, że troszkę kierownica gdzieś tam nam na wyjściu z zakrętów lekko wibruje, gdzieś to koło przednie jest niestabilne, ale już wersja EVO z elektronicznym zawieszeniem pozbyła tego problemu się całkowicie, więc jeżeli mielibyście do wyboru, czy wydać jakieś większe pieniądze na wersję EVO, w zasadzie nie ma nad czym się zastanawiać. Cała reszta tego motocykla jest taka sama, ale uwaga, nie możecie zmienić zawieszenia w standardowym R od wersji EVO, ponieważ całe moduły elektroniczne, które wszystkim sterują, już są fabrycznie zamontowane i przekładanie tego troszkę nie ma sensu. Więc powiem tak, Duke, Super Duke 1390R jest to, można powiedzieć, motocykl doskonały, jeżeli chodzi o jazdę torową. I to jest motocykl, który powstał Po to, żeby po takim torze jeździć, to jeździć bardzo szybko. I nie powstał on z motocykla, który był kiedyś superbike'iem, tylko był budowany od podstaw właśnie w tym jednym celu. No i za to należy się szacunek dla KTM-a, dla Jeremy'ego McWilliamsa i dla całego zespołu, który pracował nad tym motocyklem, bo stworzył coś, czym można pojechać bardzo szybko i to bez owiewek i bardzo, bardzo skutecznie, więc jak dla mnie motocykl rewelacyjny. Zresztą i jeden, i drugi. Natomiast jak sami się domyślacie, najlepiej jest przysiąść się do jednego, do drugiego, to są całkiem inne motocykle. Tutaj rzędowa dwójka, tu V2, bardzo mocne, 190 koni, silnik jeden z bardziej zaawansowanych. Na tym silniku testują, firmy olejarskie testują smarowanie, ponieważ jest tak wymagający, tak obciążony termicznie, tak obciążony ogólnie oddawaniem mocy, no że niezbędne właśnie do testów jest posiadanie takiego motocykla. Dla Was? Cóż, tylko cieszyć się z jazdy. Z tymi wszystkimi systemami poradzi sobie większość osób, która już jeździ torowo, natomiast na pewno ani jeden, ani drugi motocykl nie jest to motocykl dla początkujących i myślę, że trzeba już być w miarę sprawnym kierowcą z jakimś doświadczeniem, żeby spokojnie móc użytkować 990, natomiast do Super Duke'a to już myślę, że naprawdę trzeba mieć oprócz oleju w głowie całkiem poważne zdolności, umiejętności. Z Hiszpanii mówił do Was Paweł, portal scigacz.pl.